Witam serdecznie ponownie, wracamy do Europa Universalis 4. No, tylko się dowiedziałem o tym nowym dodatku, to wiedziałem, że wrócę. No, chciałem jeszcze tylko wbić golda w Northgardzie i jedziemy teraz z podbojem Polską całego świata na very hard oczywiście. I cóż, moim założeniem jest takie, tam była już jedna taka seria nieskończona, nikt tego nie oglądał, ja za dużo cedziłem, uczyłem się grać na wizji w ogóle, bo jednak bardzo dużo się pozmieniało w mechanice gry. No w tym momencie już mam dużo więcej doświadczenia, więc chcę to po prostu nagrać od nowa. Ja tam jeszcze w ogóle popsułem nagrania, bo część nagrań mi się nagrywało bez dźwięku, nie zauważyłem tego, bo wgrywałem z dużym opóźnieniem. Po prostu dramat. Dlatego teraz jedziemy z tym totalnie od nowa na nowym dodatku, który zresztą bardzo dużo ułatwia, bo ile z naszym nowogrodzką taktyką, to, żeby osłabić Moskwę przez atak Nowogrodu, co było bardzo słuszne według mnie, uważam, że to była wtedy jedna z najlepszych taktyk, cały czas jest, ale teraz jest bardziej oczywista i dużo łatwiejsza, ponieważ możemy zrobić claima przez misję i tym się będziemy zajmować. Dobra, ale po kolei po prostu będę skupiał się na tym, żeby mówić konkrety, więc przejdźmy, poustawiałem wszystko, żeby nie robić tego na bieżąco, więc zróbmy od razu debatę. I teraz jeżeli chodzi o debatę, zrobiliśmy ją, ponieważ w tym momencie musimy... O, korupcja mi nawet pasuje, spoko, bo będziemy mieli króla, który będzie ją zwalczał. Więc zrobiliśmy od razu debatę na wizji, bo to od razu pokazuje pewien błąd polegający na tym, błąd gry polegający na tym, że możemy rozstrzygnąć debatę przekupując tylko jednego parlamentarzystę. Na koniec miesiąca losowo nam się wybierze czterech innych, więc wiadomo, trzeba ich wybrać, ale teraz możemy sobie to zrobić samemu. No i mamy po prostu przekoksa. Co prawda mógłbym mieć trochę tego, ale nie, no ten gość, i tym bardziej, że szok jest najważniejszy w tym wszystkim. Szok jest najważniejszy. Więc mamy przekoksa. Armie od razu idą tutaj, ponieważ tutaj nawracam. Teraz tak, kolejne city. No i parlamentarzyści Nowy Sącz, Poznań, Lublin, Sandomierz, ponieważ to są najbogatsze prowincje i tyle, tak? Teraz tak, zaczynając od końca. Estate'y. Tak jak widać, nie będę nawet tego czytał. Każdy sobie może spauzować, zobaczyć, co tu mam. Na razie wybrałem mało na szlachtę. W ogóle zastanawia mnie jedna rzecz. Ja tu wcześniej widziałem takiego, ale to może mi się później pokaże, który zwiększa, na pewno wezmę później ten, więc nie chcę tutaj za dużo, żeby nie mieć później 100% szlachty.
Miałem taki, który zwiększa dużo, dużo wspiera era. Aha, i żeby jedno z tych, nie wiem które, też sizowałem land. No i jeżeli chodzi o Burgs, jeden z takich kontrowersyjnych to jest to, ale jednak chcę, żeby Burgsy mogły jechać z Equilibrium do powyżej 60% i też będę size'ował landy, tak? Więc jest to mi po prostu potrzebne. No i pewnie Burgsy będą, no najbardziej powinny być wspierane, żeby nie po prostu nie opóźniały w sizowaniu landów. No ale cóż. Oczywiście forty odznaczone i łącznie z tym automatycznym, bez sensu. Ja w ogóle nie rozumiem tego trade'u, nic mi nie zmieniam. Próbowałem, żeby tam gdzieś czytałem, że dłużej trzeba przesyłać, to jest ten, to próbowałem zrobić takiego wężyka, że z Konstantynopola do Raguzy, do Pestu i do Warszawy i income spadł, więc nie wiem, wytłumaczcie mi co to znaczy. Wiem, że wszyscy oczywiście handlują na Gdańsk, no ale to trzeba najpierw, nie wiem, tutaj trochę zdobyć, tutaj trochę zdobyć, rzeczywiście to może wtedy ma sens. Ale na razie wydaje mi się, że handlu nie ma co ruszać. Jak się mylę, to mnie ten. Oczywiście to Army Maintenance i korupcja na minimum. Na razie nie wybieram trzeciego rywala, pewnie będę musiał. Na razie nie muszę, więc nie wybieram. Ale jak będę musiał, to wybiorę oczywiście Czechy. I mamy... Aha, no i doradców. Tutaj jedynie się zastanawiałem, czy nie wziąć tego na relacje. No tutaj są takie no, oczywiste wybory. I mamy wszystko. Aha, poprawiamy relacje z Tułą, z Riazaniem i Twerem. Oni wejdą mi w sojusz, jeżeli będę miał z którymś z nich powyżej... Będę miał jeszcze królewski mariaż. Zrobię sobie później te dodatkowe relacje i myślę, że to jest dobry pomysł, żeby wejść z którymś z nich w sojusz, jeżeli by mi się udało przejąć koronę. No muszę robić tutaj wszystko, żeby podkopać Moskwę. Chodzi po prostu o to, żeby z tej strony nie mieć drogę rozwoju, taką w miarę bez wrogów, dojść też do obszarów kolonizacyjnych. No i nie mieć, jeżeli w tym momencie nie zająłbym się Moskwą, to bym miał, żeby ją na początku po prostu ograniczyć w rozwoju, no to miałbym tak, tutaj miałbym Austrię bardzo silną, bo no jeżeli się zajmę Węgrami i Czechami, no to muszę mieć silną Austrię, tutaj muszę mieć silnych Otomanów i tutaj jeszcze silną Moskwę, no i też gdzieś Dania będzie mi pukała, no to przepraszam, ze wszystkich stron być otoczonym to jest trochę chujowo, nie? Więc zajmiemy się najpierw Moskwą, żeby ona się nie rozwinęła i tutaj później, no i później już będzie łatwiej się tam obijać tam od tej czy od tej strony, nie?
A przepraszam, z Mołdawią poprawiam relacje, nie z Riazaniem, ale no wróci mi dyplomata, to to zmienimy. A no i oczywiście fokus na militarkę, nie? Wiadomo. No i muszę wybrać tego rywala, więc będzie to Austria. W międzyczasie zacząłem poprawiać relacje z Riazaniem. Powiem tak, ja bym se chętnie tego save'a zapisał. Michał pierwszy, 666. A ja mam na imię Michał. Ale zgodnie z naszą strategią, niestety, ze łzą w oczach potrzebujemy Jagiellona. Dobra, będziemy ufać Sejmowi. I mamy personalną unię. Dobra, psujemy walutę, ponieważ mamy inkoruptabilnego króla. <laughs> Co ja powiem, co ja godom. Dobra, robimy 5 pułków piechoty, żeby uzyskać limit i zrobić misję, która da nam kolejny manpower, więc tutaj powinniśmy być zabezpieczeni, że Nowogród jest bardzo słaby. Mamy super wodza. Aha, i co jeszcze? Dyplomacji. Kurde, wolałbym nie ryzykować. I tak, dobra, bez znaczenia to jest. Robimy Stop Improve Relations. A, no właśnie, z Twerem czy z Riazaniem? Mają tutaj rywala. Jest plus 2. Minus 50, 30 minus 50, 30 minus 50. Generalnie to jest to samo. Jeszcze jest kwestia tego, że Twer będzie ze mną sąsiadował. A Riazań nie. I w obu wypadkach cały czas nie ma Hera. Dobra, spróbujmy nie robić tego z Twerem. To jest ok. <clears throat> Teraz musimy zadbać o tak, o sojusz i mariaż. Aha, zostaliśmy. Our hair, dobra, reformist. Nawet mi co się podoba, że on jest reformistą. No i dobra, spoko. To, że jest reformistą, to jest jedna sprawa, ale druga sprawa ma 5, 2, 5. Dobrze, super, super. Okej. A, tylko że w czym jest problem? Problem polega na tym, że on raczej panowania nie dożyje. Mógłby w sumie kiepnąć, kojtnąć, wykojtnąć, ale ja też, 20 february, muszę bardzo uważać na moment, w którym ja chcę być pierwszy, jeżeli chodzi o wypowiedzenie wojny, no.
Kurde. Dobra, jedziemy z mariażykiem. Mamy. Okay. Dobra, i teraz właśnie możemy zrobić tą misję, która mi to uratuje wiele rzeczy. Tak, jaki ten król ma marsz? On ma dwa marszu, czyli... No co jest? Aha, bo oni są jeszcze za słabi, żeby maszerować. Ale na dobrą sprawę... Momencik. No i dobra, wysyłamy ich tak jak widać. Ty na razie czekam na morale. Podnieśliśmy morale. I trzeba będzie jak najszybciej zająć się... Tak, już mamy chyba... No tak, mamy Star War. Oczywiście take Nowogród, bo pewnie. Spoko. I w ten sposób nasza piękna ojczyzna się stanie szybko dużo mniejsza. Które to? Jezus, dlaczego? Dobra, chrzanić to. Albo co to jest? Maj. Nie, to jest maj. Nie, już tu nie ma już. Zima była w kwietniu? Co za kurna głupoty. No ale dobra, już nie rozprawiajmy nawet o tym. Swoją drogą coś nowego. You can intervene in great if war of great power. No nie, na razie mamy inne plany.